Hej moje dzióbki kochane, hej, hej, moi drodzy, kochani widzowie. Jestem z wami tutaj dzisiaj w waszych domach. Patrzę na was codziennie, prawie codziennie. I tak sobie często myślę o was i mam nadzieję, że wasze życie jest szczęśliwe, piękne i w ogóle, i w ogóle. Ja oczywiście sobie popijam kawusie i mam dzisiaj dla was, jeszcze jest ciepła, widzicie, mam w takim tym. I sobie dzisiaj piję z mleczkiem, bo ja bardzo lubię kawę z mleczkiem. I tak, moi drodzy, moi kochani, także sobie popijam i dzisiaj, wczoraj katowałam z wami najgorszy serial, który jest nieudaną próbą i jeszcze go trochę pokatujemy, ale dzisiaj obejrzymy sobie Pokój 107, odcinek 4 pod tytułem BESTSELLER. I powiem wam, że Pokój 107 przy klasie na obcasach to jest dzieło sztuki, arcydzieło po prostu. Wczoraj zmarła Catherine O'Hara, czyli słynna mama Kevina. Bardzo przykro, bardzo piękna, fajna kobieta. No, dobrze, przejdźmy do oglądania więc tego starego polskiego serialu Pokój 107, który się wydaje wręcz piękny przy klasie na obcasach, którą też będę z wami oglądać. Tutaj wam przypomnę, możecie sobie obejrzeć, że tutaj jest i bohaterem jest Irek, który przyjeżdża na studia i trafia na waleta do akademika. No i pochodzi ze wsi Sokółka chyba, czy jakiś tam.
Stare sprawy zostały gdzieś daleko. Spójrz na 107 łez.
A co? Zapisałeś się?
Mamy odcinek 4, BESTSELLER.
Nieźle. No, jeszcze 5%. Minus prowizja. No, wychodzi z tego niezła sumka. Może by tak to kupić jakiś bank.
No i jak? Zarobiłeś już pierwszy milion?
Wielcy ludzie z reguły wykpiwani byli przez motłoch. Do czasu. Niedługo kupię was wszystkich i całą tę zapleśniałą budę.
A co? Zapisałeś się do mafii? Wiesz co? Idź po radę do Irka. On już pracował u Pershinga.
A Pershinga też kupię. Zatrudnię go jako stróża na parkingu. A ty
No proszę, poruszane są, widzę w Pokoju 107 grube tematy mafijne. Zastanawiam się, czy to było na długo przed porwaniem Olewnika. Zaraz czekajcie, który to jest rok w ogóle. Pokój 107.
Pokój 107, tak? Więc przypomnijmy sobie Pokój 107. Tak. I ciekawi mnie, w którym odcinku właśnie zagrała Agnieszka Kotlarska. Emitowany był od 31 do 2, to chyba były te czasy Pershinga, tak? Mafia w Polsce. Tu właśnie był Pershing, tak? No właśnie, Wołomin, brutalne wojny, wpływy Wołomina, haracze, rosnące znaczenie mokotowskiej grupy oraz dominacja przestępczości. No, tutaj się chyba reżyser troszkę rozmarzył.
Ty, mój drogi, zostaniesz u mnie łaziebnym. Po kąpieli będziesz mi szorował plecy.
No, piękna praca. Lekka, czysta. No i najwyżej raz w tygodniu.
A z tej giełdy to jest jakiś zysk?
Człowieku, wczoraj sprzedałem browary. Zyskałem w 2 tygodnie 12%.
Proszę, czasy giełdy warszawskiej, tak, więc tutaj proszę, wszystko jest Giełda Warszawska. 1997 rok, główny rynek, giełda papierów w 1997 roku intensywnie się rozwijała, umacniając rolę w gospodarce, lecz pod koniec października odczuła skutki światowego krachu wywołanego kryzysem azjatyckim. Rok ten był częścią dynamicznego okresu budowania młodego polskiego rynku kapitałowego.
Teraz jest zimno, piwo to słaby interes. Jesienią trzeba kupować banki. Ludzie wtedy oszczędzają, banki generują zyski, ceny idą w górę.
A nie, nie, nieprawda. Jak jest zimno, to ludzie piją. Tylko gorzelnie generują zyski na mrozie. Mamy jakieś gorzelnie na giełdzie?
No. Ty masz nawet zdrowe podejście do tych spraw. Żeby tak jeszcze trochę teorii.
Wiesz co, bo ja dostałem od rodziców 300 złotych. Myślisz, że można by je jakoś zainwestować?
Zawsze można. Trafiłeś na świetny moment. Akcje właśnie spadają. Siadaj.
Ale to chyba niedobrze.
Siadaj. Od razu widać, że jesteś zielony. Wytrawny gracz kupuje, kiedy spada.
Cześć. Co słychać?
Aśce znów rosły zęby. Przez całą noc.
Ja też nie
Tutaj mamy taką parkę uciemiężnioną, parkę wychowywaniem dzieci, dziecka i ich oczywiście tutaj marzący o tym, właśnie tutaj studiują oboje i próbują dziecko wychować i jak to wygląda, więc mamy tu pokazane lata 90., wychowywanie dziecka. Jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa i po prostu można wtedy stwierdzić, że no zawsze było ciężko wychowywać dzieci. Tutaj nasi bohaterowie chyba mają dwójkę nawet, więc tutaj też mają oczywiście kumpli, mieszkają w tym wynajętym akademiku. No to nie były czasy 800+, więc w sumie to nawet nie wiem, skąd dostawali może jakieś stypendia na utrzymanie, na jakieś, nie wiem, dziwne. Na jakiej zasadzie byli utrzymywani, skąd mieli pieniądze ci właśnie ta parka. Nie wiemy, czy oni są małżeństwem, możliwe, że są. Przejdźmy więc do oglądania.
mogłem zasnąć.
Czyżby się?
Nie. Czekałem na byka.
Na kogo czekałeś?
Na byka. Pojutrze ma nadejść byk, to jasno wynika z wykresu. Po prostu
Jak już mówiłam, porównując to do Klasy na obcasach, którą wczoraj <laughs> oglądałam, to jest to serio niebo a ziemia. Jest to po prostu tutaj, przynajmniej jest normalnie nakręcone. Mówię, że też nie jest to jakiś wybitny serial, jednak przy Klasie na obcasach to jest...
to musi nadejść. To byk to znaczy hossa na giełdzie.
No, ciebie już zupełnie pokręciło przez tę giełdę.
400.
Zosiu, nie znalazłem.
Tutaj oni gadają o tej giełdzie, tu są dzieci, o.
Bessy jeszcze przed nami.
Z moją stówą?
Idzie świetnie. Tydzień.
Tutaj widać, że kolega właśnie też działa na to marzenia, już w sumie się trenuje w tych grach na giełdzie, w tym już jak już być tym specjalistą od finansów, gruba ryba się staje powoli od studenciaka do grubej ryby, tak? Tutaj mamy też tą drogę, graj na giełdzie. <clears throat>
O! Cześć, Ulka. Świetnie, że cię widzę. Czy nie mogłabyś...
No właśnie, Jacku, a co z moją stówą?
Idzie świetnie. Świetnie idzie. Niedługo ci oddam.
Ciekawe, ile było te 100 zł w latach 90., to też miało inną wartość. 100 zł lata 90. to miało wartość Najbardziej znaną monetą 100 zł jest ta z rocznika wprowadzona. Cena takiej monety waha się od 50... Tu mamy monety, no ale widać, że było to bardzo dużo pieniędzy wtedy.
Takiego katastrofalnego spadku kursu warszawska giełda nie notowała od czasów pamiętnej bessy z 1994 roku.
I tu mamy ten krach na giełdzie.
Na rynku podstawowym wszystkie spółki zanotowały swoje kolejne minima cenowe.
Błagam cię.
Podczas dogrywek niezrealizowana podaż ponad dziesięciokrotnie przewyższyła popyt na akcje.
Przestań!
Zdaniem specjalistów dno bessy jeszcze przed nami. Na najbliższe sesje przewidują oni kolejny, drastyczny, wprost katastrofalny spadek cen wszystkich akcji.
No i mamy tu oczywiście całe inwestycje poszły. Ulala.
O, smuteczek? No co, milioner stracił humor?
Ty. Co zrobić, żeby to się zaciskało?
Nie wiem. Wiesz co, spytaj Grzesia, on był kiedyś.
Postronki są dla osłów.
Droga zabawka. Ja na twoim miejscu trzymałbym się sznura.
Dosyć specyficznie pokazana aluzja do takiej traty wszystkiego, że ktoś traci miliony, tutaj robi tego sznura. No, mało komediowo.
Mówię wam, że coś jest nie tak.
Nie, tam chłopak chce się wyszaleć i tyle. Pamiętam, jak w 91 wysadziłem w Białej Podlaskiej akademik w powietrze. Tak wypierniczyło, że...
Dyrektorze,
Sznurowadła, pętlę wyrzuciłem przez okno.
A pasek?
Trudno mi będzie przestać, skoro już zacząłem. Chyba trochę za późno.
Słyszałaś? Zależy mu na tobie.
No to co ja mam zrobić? Nie wiem, powiedz, że ci się podoba. Jacek! Posłuchaj, wiesz, ja zawsze chciałam ci to powiedzieć. Tylko otwórz.
Cholera, co za dzień.
Spokojnie. No co ty? My tylko
Tutaj chronią kolegę przed popełnieniem samobójstwa z powodu kryzysu na giełdzie.
żartujemy. Jacek, ale to tylko tak na szczęście!
Dziwny odcinek, nie wiem za bardzo, gdzie ten bestseller jest.
Sądząc po stroju, to wybrałaś łatwy chleb. Ale w 107 raczej nie...
No to
Pomieszało się w tym odcinku, już nie wiadomo, o co chodzi, kto kogo goni. Straszny miszmasz w tym odcinku.
Obciąłem mu sznurowadła.
Wow, takie męskie, prawda?
Daj spokój. Ma poważny problem. Stracił chęć do życia.
Jacek?
Mhm.
Naprawdę? No to coś się wymyśli.
Chłop stracił chęć do życia, bo przegrał. I co teraz? Co teraz mamy? Kożuchowska. Idą obie do tego Jacka, tak?
Ela, od kiedy to przeglądasz się w drzwiach?
Cicho, powiedz lepiej, jak wyglądam.
Wiesz, jak zwykle fatalnie. Sądząc po stroju, to wybrałaś łatwy chleb.
Zazdrosna.
Ale w 107 raczej nie zarobisz.
Jeśli chcesz wiedzieć, to ratuję Jackowi życie.
O, siostra miłosierdzia, tak? Kochana, wyluzuj
<laughs> O, to akurat zabawny dialog, plus za ten dialog naprawdę siostra miłosierdzia. <laughs> Nieźle, nieźle, nieźle idzie, no.
się, przecież na sam twój widok Jacek wyskoczy przez okno. Elu, to ja miałam mu pomóc.
<laughs> Ula, jeśli jest ktoś, kto miałby ratować Jackowi życie, to na pewno nie takie bezguście jak ty.
Tak?
No Ula, Ula, zobacz, jaki ty masz makijaż. No przecież to są kolory jak z tablicy do badania daltonizmu.
A ty masz,
<laughs> Kolory jak z tablicy do badania daltonizmu. Dobre.
moja droga, włosy prosto z walki o ogień.
Z czego? Naprawdę? Wiesz co, Ula? Idź i pocieszaj sobie gdzieś indziej.
Ciszej, słychać was przez całe piętro. Lepiej rzućcie monetę.
O, bardzo dobry pomysł.
Wejdź. No wejdź, pokrako, nie bój się.
Cześć, Jacku. Bardzo oryginalnie witasz gości.
Sorry. No zobacz, co ten debil wyrabia.
O Boże, no przecież to tylko takie żarty.
Trochę przyciężkie jak na mój gust te jego żarty.
Tutaj Katarzyna Bojakiewicz, chyba to jest Katarzyna, nie, to jest jeszcze inna aktorka, Sturzyńska, o.
Słuchaj, Ula. Ile ty ważysz?
To ona tutaj
<laughs> Czekaj, 52 kilo bez ubrania.
Bardzo
gra tutaj trochę w stylu Kasi Figury, tak mi się kojarzy.
dobrze. A nie mogłabyś mi trochę pomóc?
No wiesz, <laughs> po to tu przyszłam.
No to się naprawdę bardzo dobrze składa. 52 kilo. Gdzie ja podziałem ten sznurek?
A co, ty chcesz mnie związać? <laughs> Nie no wiesz, Jacek, w porządku, ale nie możemy jakoś tak normalnie.
Trzymaj. Nie. Wyłaź na stół.
A tu?
Nie, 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 nie.
<laughs> Co ty robisz?
To jest za nisko.
Skąd ty znasz
Co on robi? Boże.
No i jak?
Pocieszyłam.
Czyżby to był most Poniatowskiego słynny? To chyba jest ten most Poniatowskiego, który popełniają samobójstwa. Most samobójców w Warszawie. Tak, to chyba most Poniatowskiego.
Niech pan siada.
Nie jest zbytnio pokazane, skąd on zdobył.
Coś nie w porządku?
5000. Zgadza się.
Mam nadzieję, że przyniósł nam pan coś interesującego.
Zaręczam. Towar jest pierwsza klasa.
Umowę zna pan dokładnie. Wie pan, nie chcielibyśmy żadnych niespodzianek.
Co takiego on przyniósł?
Jak to?
No, ostatnio mieliśmy problem z jednym panem. Sprzedał to samo również innym wydawnictwom.
Nie wyszedł na tym najlepiej. Rozumie pan?
No wie pan, jestem przecież poważnym człowiekiem.
Ulala. Rozpiął mu się pasek. To skąd on ma tę książkę? Czyli chce sprzedać bestseller i to tak dostaje od razu wypłatę na żywioł.
No i co? Zgubiłeś go, tak? Ucieszyła. A co ona
Ginie za kierownicą Ferrari.
Trochę się pogubiłam, szczerze powiedziawszy. Troszeczkę się pogubiłam.
Ukradł samochód?
Za geniusza z pokoju 107.
Człowieku, ja cię brałem za wariata. Ty, ile ci dali?
5 kawałków. Ale to tylko zaliczka.
Jacuś, Jacuś, jesteś genialny.
Straciłem kasę na giełdzie, to musiałem się odkuć.
Słuchaj, a może ja bym też napisał jakiś poradnik, co?
Najważniejsze to wierzyć w siebie i mieć honor.
Czyli w ciągu właściwie kilku, nie wiem, dni, nie wiem jakie to jest rozpiętość czasowa, chłopak napisał poradnik i stwierdził, że to będzie bestseller i wyszedł z dołka, z kryzysu, no w ciągu jednego odcinka, super.
To ty tu pijesz, tak? A chłopaki przez ciebie do więzienia poszli.
Gdzie?
Do pudła, do pierdla przez ciebie.
Zaraz, zaraz, Kasiu. Dlaczego przez niego?
Chcieli odprowadzić na parking samochód, który ty ukradłeś.
Co?
No i zwinęli ich za rogiem.
Kretyni.
Chwileczkę. Oni zabrali ten samochód, żeby cię ratować.
Kaśka, Kaśka, ja rozumiem, robicie mi różne kawały, przecinacie mi pasek, tniecie sznurówki, mało to śmieszne, ale może być okej. Ale kraść mój samochód to już chyba przesada, co?
Twój?
Napisałem książkę, dostałem za nią pieniądze i kupiłem sobie samochód. Tam stał.
Zaraz, zaraz, chwileczkę, to po co przez cały czas gadałeś, że chcesz się zabić?
Zbierałem materiały do książki, rozumiesz?
Kasia. On napisał 150 sposobów na rozstanie się ze światem. Wydanie dla koneserów z klejonym grzbietem.
I ktoś czyta takie rzeczy.
Oj, Kasia, pytanie. To będzie bestseller. Każdy młody człowiek z ambicjami, z perspektywami chce się zabić, tylko nie wie jak.
O Jezu, jaki straszny ten
Rozumiem.
To ty tu sobie bestsellery piszesz.
odcinek.
Jak jesteś taki geniusz, to wyciągnij teraz chłopaków z pudła.
O, nasz aktor z Lombardu, nie tylko z Lombardu, kultowa postać.
Patrz, Kazik, kurczę paka. 38 raz tu garuje, ale żeby coś takiego...
Leon, świat się zmienia, Ameryka.
No to zobaczysz, kurczę paka, jak nas do tej Europy przyjmą. To zrobi się Marriott, bonjour, okej, thank you, no.
Ty uważaj, jak zaczną Chińczyków przyjmować. Taki tylko raz kopnie i od razu masz bieżnik na czole.
Karate?
Leon, ten też chyba jakiś bokser, nie?
Gdzie tam bokser? Student jestem.
Patrz, kurczę, paka gada.
Student.
Czy nie orientują się panowie może, jak długo będziemy przebywać w tej placówce penitencjarnej?
Leon, co on nawija?
Ty gadasz po naszemu? A czego chce ten wafel?
On pyta, co z nami będzie, no.
Zawołam? Dwa roki, kurczę, tak. Od gwizdka do gwizdka.
Że jak? Przepraszam.
Że posiedzimy tu 2 lata.
Olej tego cwela. Widzę, że ty fajny facet jesteś. Z nami nie zginiesz. Poznamy cię z chłopakami. Najlepsi ludzie pod celą. Tatuaż ci dziargnie. O, popatrz. Fajny?
Jasne, się wiem.
No, panowie studenty, wychodzić.
No, panie prezesie, aleś pan nas załatwił.
Przegrałeś na giełdzie, a wszyscy myśleli, że dlatego.
Słuchajcie. Napisał książkę, kupił samochód i jeszcze go dziewczyny pocieszały. Jacuś, od dzisiaj uczysz mnie życia.
Dobra, dobra.
Oj, coś...
No to co?
Tytuł książki.
Napijmy się!
Myślę, że odcinek bardzo kontrowersyjny, nie sądzicie?
Wiecie już, co się stało? Na giełdzie znowu hossa. Od wczoraj zarobiłem całe 7 złotych.
Brawo!
O, kurde, moja nowa bryka.
No co? Pankracy.
Bardzo dziwny odcinek, szczerze powiedziawszy, gdzie ten bestseller w ogóle taki, jak gdyby za dużo chyba reżyser chciał przekazać i tutaj niby w jednym odcinku chciał podsumować czasy łącznie z mafiozami, akcjami na giełdzie, bestsellerem i tak wszystko się namieszało i cóż, tytuł tak troszeczkę zaprzecza, czyli ludzie, myślałam, że to był jakiś poradnik finansowy, no ale tu rzeczywiście okazało się, że nie. Chyba że ironizowali, ale no właśnie nie wiemy do końca. Wiele spraw niewyjaśnionych, bardzo dziwny odcinek. No cóż, co sądzicie o Pokoju 107? Odcinek przynajmniej w miarę jednak coś się działo, jakaś akcja, nie było nudy, ale no wciąż jakiś taki mam niesmak, taki trochę cringe.
Tego odcinka jest, że tak powiem, duży. No, niby komediowy, a jednak nie do końca komediowy odcinek numer 4, także wiecie. I oczywiście cały czas oglądamy Pokój 107 i Klasę na obcasach i oceniamy książki jak zwykle. Dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, a jutro porozmawiamy na temat pewien z Piotrem Florczakiem, czyli Dariuszem z Wanny. Zapraszam do oglądania. A ty, dobry człowieku, daj mi subka i życzę ci smacznego obiadku, życzę ci miłego dnia, pięknego, jeżeli go ze mną spędzasz, i smacznej kawusi. Oczywiście nieustannie ja piję kawę. A tymczasem możecie obejrzeć sobie na Amazon Prime Północ Południe, Prime Video, Północ Południe. Ach, jaki to piękny jest romans Patrick Swayze i taka doskonała obsada. Po prostu obejrzyjcie sobie, bo jest to serial wyjątkowy też na podstawie książki. Bardzo piękny serial, wart obejrzenia. To co, miłej soboty, pa!